Marek! Marek!
piętnaście sekund, brawo! Teraz twoja kolej. Start!
Jak on biegnie.
Dalej, człowieku, jesteś najlepszy.
ale On zaraz się przewali.
Dawaj!
O kurwa, rzeczywiście! Kurwa! Ała, to wszystko boli.
Trzeba to nakręcić, będzie z tego dobra He, dawaj, jak będziesz gwiazdą.
Kurwa.
Jeszcze tylko trochę. Dam radę.
Nie poddawaj się, Piotrek.
Dawaj, Marek, to już się kameruje!
Daj z siebie wszystko.
Co za typ? Może zostaniesz teraz gwiazdą internetu.
No nie wstydź się, jeszcze tylko kilka ujęć.
Zamknąć pizdę, kurwa!
Sobie.
Nie chcesz być gwiazdą?
To nie jest śmieszne.
Będziesz tak pisała chuja.
Najpierw mnie dogoń.
No e masz. No i wiesz.
To ja to chciałem pomalować, kurwa, i nie mogłem tego, tego srebrnego pomalować. Co to jest, kurwa?
To jest amelion.
To jest?
Amelion.
<laughs> Co?
Amelinon.
Co to jest?
Amelinowe, no.
<laughs> A co to jest?
To jest, kurwa, Krzychu! To jest amelinowe! Amelion!